Cześć, często się mnie pytacie, czy mam jakieś ćwiczenia, które pozwolą Wam przećwiczyć budowę zdań, czy też słownictwo, czy też gramatykę. Zawsze odpowiadałam, że niestety nie, ale do tego momentu, ponieważ właśnie od teraz możecie na moim sklepie, na stronie niemiecki z przyjemnością kropka com, zakładka sklep, kupić na ten moment dwa mini e-booki, które składają się ze stu zdań do tłumaczenia. Pierwszy mini e-book to sto zdań do tłumaczenia na poziomie A jeden. Są one na tyle zróżnicowane, że przećwiczycie tutaj zagadnienia gramatyczne, słownictwo, no i to wszystko oczywiście wkładacie w zdania, czyli tłumaczymy bardzo zróżnicowane zdania. Są to zdania pytające, jak podoba się Tobie w Magdeburgu, czy Twój wujek ma brata. Są to zdania twierdzące, ta kobieta zamawia hamburgera i sałatkę, chcę uczyć się niemieckiego, dlatego jadę do Niemiec, słoń jest większy od myszy. Zbieramy różne książki, mamy już interesującą kolekcję. Jak często kupujesz sobie nowe rzeczy? Są to tak zróżnicowane zdania, że przećwiczycie zarówno wszystkie czasy, które są wymagane na poziomie zaawansowania A jeden, przećwiczycie stopniowanie przymiotników, odmianę rodzajników, odmianę przymiotnikach, przymiotników po rodzajniku określonym, nieokreślonym, zdania z jednym, z dwoma czasownikami, a także czasowniki nieregularne, przyimki, zaimki dzierżawcze, wszystko to, co jest wymagane na poziomie A jeden. Oczywiście te zdania sobie tłumaczycie, a później sprawdzacie, czy, czy Wasze zdania zostały poprawnie przetłumaczone, ponieważ później właśnie mamy tłumaczenie tych zdań. I dodatkowo jeszcze super niespodzianka do tego zestawu, by było, by był temat tak kompleksowo potraktowany, to mamy jeszcze fiszki. Fiszki ze słówkami, które właśnie pojawiły się w tych wszystkich zdaniach. Więc jeżeli zauważycie, że te zdania są trochę dla Was ym, za trudne, możecie zacząć od fiszek. Jeżeli zauważycie, że w trakcie zdań poznaliście nowe słówka, no to e, wtedy mm, również pracujecie sobie z tymi fiszkami, z tymi słówkami i próbujecie e, na nowo jeszcze raz te zdania e, przetłumaczyć. W ten sposób e, sobie te słówka przećwiczycie, a poza tym będziecie sobie powtarzać w ten sposób różne zagadnienia gramatyczne. I taki zestaw mam dla Was do zaproponowania na poziomie A jeden oraz na poziomie A dwa. Oczywiście na poziomie A dwa te zdania są trudniejsze, oczywiście do, dostosowane do poziomu zaawansowania. Również gdy mamy tutaj już tłumaczenie zdań, to są z boku różne wskazówki. Gdy mamy na przykład zdanie z spójnikiem, który powoduje, że w zdaniu występuje szyk prosty, to mamy tutaj wymienione wszystkie spójniki, po których występuje szyk prosty. Jeżeli mamy zdanie z zaimkiem zwrotnym, to mamy tutaj z boku wypisane zaimki zwrotne, więc jeszcze dodatkowo w tych odpowiedziach są pewne podpowiedzi, które pozwolą Wam pewne rzeczy poznać, utrwalić bądź poszerzyć swoją wiedzę. Jeżeli macie ochotę właśnie w ten sposób przećwiczyć sobie, sprawdzić sobie swoją wiedzę, to koniecznie zajrzyjcie do mojego sklepu na stronie niemiecki z przyjemnością kropka com. I jeszcze jedna ważna informacja, od teraz, od tego momentu do piątku te dwa mini e-booki są w promocyjnej cenie. Do zobaczenia, a jeżeli macie jakieś pytania, to koniecznie piszcie do mnie na Facebooku bądź też maila. Do zobaczenia.